Torres, Ferran Torres, Robert Lewandowski, Lewandowski chciał odegrać do Ansu Fatiego, przeszkodził w kierunku Ferrana Torresa, Ferran Torres do Roberta Lewandowskiego, Badia, piąstkowanie piłki przy okazji.
Także piłkarze Elche niezbyt przyzwyczajeni do takiej filozofii.
Mała gierka Barcelony, Robert Lewandowski, Lewandowski nie zdołał oddać strzału. Barcelona i jej stały fragment gry, Jordi Alba, dośrodkowanie Alby, Ronalda Araujo, Robert Lewandowski, Lewandowski, piłka w bramce, jeden do zera w dwudziestej minucie dla Barcelony.
No i już mamy odpowiedź na pytanie, który z trzech napastników się dzisiaj przełamie. Środkowy ma się po prostu znaleźć tam, gdzie jest, tam, gdzie powinien się znaleźć. Nie ma spalonego, kopnąć piłkę w kierunku bramki. A co z tego wyniknie? Nie, to chyba nawet nie było e, rykoszetu. E, trafił Robert Lewandowski niezbyt czysto, ale właśnie o to chodziło, żeby tak trafić.
To dobry manewr środkowego pomocnika drużyny Barcelony. Dziś rzecz jasna kapitana Robert Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski! Oddalała się piłka, tak.
Uciekła, uciekła mu piłka. Trącił ją szpicem buta jeden z jego przeciwników.
Ronald Araujo, on z kolei wiedział, w jakim kierunku zmierza piłka i kiedy trzeba przeciąć jej tor. Robert Lewandowski i mało widoczny Ferran Torres. Ferran Torres!
No jak on tego nie strzelił? Robert Lewandowski dostał idealną piłkę. To musiał być gol.
No okradł z asysty Ferrana Torresa Robert Lewandowski. Świetne wejście z drugiej linii, barkiem zdaje się uderzył kapitan reprezentacji Polski. No nieczysto w każdym razie, dlatego piłka nie ląduje w bramce Edgara Badii.
Zresztą. Popatrzmy.
Robert Lewandowski skorzystał z błędu. Robert Lewandowski, Lewandowski, bardzo ostry kąt. Robert Lewandowski, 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 gol! Robert Lewandowski z dubletem w tym meczu.
Kupola Barcelony. Oczywiście występ przeciwko Elche nie jest miarodajny, tak samo dla tercetu napastników.
Lewandowski, czy dostanie piłkę zwrotną? Inne rozwiązanie. Tutaj, tutaj jest Robert Lewandowski. Jeszcze dośrodkowanie. Ter Stegen. Lewandowski. Robert Lewandowski. Lewandowski będzie kończył sam.
Za późno, za późno.
Uderzenie lewą nogą.